Witam. Miałem obrobić odcinek i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Czy jest głośność, czy nie ma. Ale tak mi się kurde podoba ta gra, że nie ma co, idziemy jaskinię żółwi po prostu zbadać. Nie, nie ma innej opcji. Jest godzina, czekaj, o, to dobra, 23, nie mogę drzeć ryja, bo sąsiadka przyjdzie. Ale ona mi nie zabroni penetrować jaskiń żółwi. Rozumiemy się? Lecimy zobaczyć te żółwie, co się dzieje. O! Bardzo mnie, w ogóle zanim zaczniemy w to grać, jako takie typowe MMO, to myślę, że... Krzemień? To myślę, że tak trochę fabularnie podskoczymy. Odporność na skażenia. Aha, jak w tym stoję, to mi spada. Tak? I co, jak odchodzę, to mi rośnie? Tak, rośnie. Dobierz, nie no, dobierz miecza. Dawaj go. O, już umiemy używać skilli. No i cyk, no dobra, jeszcze nie umiem parować, ale skille już są używane. Wchodzimy na pełnej. Dawaj tą jaskinię żółwi. Na źródło skażenia. Ej, właśnie! On nam coś przypomniał. Co? <gasps> Mamy! Mamy ognistą laskę! Dawaj to. Czekaj, czy to wali z dysta? Dawaj go. Będziemy się cofać jak prawdziwy mag. No i nice, dobra, tu już trochę się bawimy. No i kurczę, dziwna jest ta magia, wam powiem szczerze. Co ty tutaj się... Ziomek, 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 ziomek. Dobra, bo czekaj, bo ja nie mam skilli w ogóle. O, ale zepsułem skill. Czekajcie, bo ja potrzebuję sobie... Muszę nabijać sobie skille, ale kurczę, muszę to zrobić... A, tu też mam znacznik w tą stronę. Ale to chyba zrobimy poza tym, powiedzmy to mini instancją. Bo pierdziel dostaniemy i to taki srogi. Bo oni się tu respią, zanim zdążymy ich zabić. No kurczę, co to ma być? No dawaj go. Czemu czuję, że ktoś jest za plecami? Dobrze czułem. Dawaj. O, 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 o. Ja już połowę HP nie mam. Trójeczka. Zasłona.
Bum. Co jest dalej? Tutaj idziemy tędy. Co to jest? Jak to uderza dziwnie. Co to jest? Czym ty jesteś? Kurczę, weź szarżę w niego zrób, ogłusz go. Ja nie mam już umiejętności. No kurczę, ja nie mogę nic atakować zbytnio. A, bo... O, ale dostałem w pierdziel. No, broń, broń. Co? Ja nie wiem, co ja zrobiłem. Tu coś się świeci, tu coś jest, tu nic nie ma. A, już wracamy? Tyle? Nie, no tu musi być skrzynia. No jest skrzynia z bronią. Dwie cechy. No, jak ty to... Dobra, dobra, ja już chyba czuję, jak oni atakują. Te główienka. Coś chłopaki się śmieją, ja nawet nie wiem, co to za... We will... Co to? Wilen, aha. Dobra, to niemiecki chyba. I gdzie my są? My są tutaj. Okej, okej, okej. Kapelusz. Nie mamy żadnego... Ach, ja żałuję, że nas nie widzę. O, teraz jest. Rękawice skórzane. Pierwszy sort. Amunicja, żywność i cechy. No to co? Teraz już inteligencja pełną gębą, tak? A jakbyśmy sobie dzika spróbowali tym upolować? No dawaj, dawaj, dziku. Oj. A mogę też takie słabe. Ten. Mogę też takie słabe. Biegłość w używaniu magii ognia? No to jak już jesteśmy, to poskurujmy. Ja wam przyspieszę ten kawałek w skurowaniu. Widzimy się, jak wbijemy pierwszą tą. Biegłość. Mamy to. Mamy ulepszenie. Mamy pierwszy poziom ognistej piromanta. Magia ognia. Dobra, dawaj. Zaklęcie zadają 134% obrażeń od broni. Skupione. Ciężki atak przywraca 5% max poziomu many. Aha. Czyli skraca czas odnawiania ognistej laski. Dobra, piromanta. Z ognistej laski tryska struga ognia, zadając 34% obrażeń od broni co sekundę. Każde trafienie podpala wroga, zadając 3% obrażeń od broni co sekundę przez 6 sekund. Czy my chcemy walić kulę ognia, czy walić takie... Kurczę, spróbujmy to. Spróbujmy w stronę piromanty sobie pójść.
Co? To tak w nieskończoność. <gasps> Ale dobre, to w nieskończoność wali. Zaraz to przetestujemy. Chodź, Charity.
Udało ci się to zniszczyć? To, co było w jaskini żółwi? Dzięki niech będą wszystkim świętym. Co za ulga. Gdybyśmy nie zajęli się tym skażeniem, rozniosłoby się po całych urwiskach monarchy.
Raptem w kilka dni. Ukończ zadanie.
Nie wiem, skąd pochodzisz, ale zapewne nie było tam kolorowo. Jesteś tu góra od godziny, a już pozbywasz się skażenia. To imponujące.
Nie ma sprawy. A weź mi powiedz, skąd bierze się skażenie?
Rany. Nie do mnie takie pytania. Niektórzy twierdzą, że znają odpowiedź. Może skażenie pochodzi z mrocznej części naszych dusz? A może to plugawa choroba, która trawi umysł? Wiem tylko, że to coś okropnego.
Do usług.
Wprawdzie udało nam się pozbyć skażenia, ale to i tak zły znak. Musimy o tym powiadomić osadę w urwiskach monarchy. Musimy ostrzec mieszkańców.
Mam się tym zająć?
Wolałabym zająć się tym wspólnie, ale muszę tu zostać. Idź. Zanieś tę wiadomość nadzorczyni Savil. Tego typu aktywność skażenia od dawna nas martwi.
Dobrze. Czołem. I idziemy spróbować nasz miotacz ognia. Gdzie mamy się udać? Do Savil. Gdzie jest Savil? Tutaj. Chodź, spróbujemy się pobawić z tym dzikiem. Będziesz go zabijał? Ziomek, pomogę ci. Nie ma sprawy, nie ma sprawy, ja zawsze do usług. Dawaj, uderzymy w niego. No jak to, kurczę? A, bo nacisnąłem dwa razy. O, ale mi się wpierdzielił. Czy ja mogę na bok robić unik? Mogę. Mogę. Dobra, widzimy się zaraz. O, a tutaj jest przykład pana, który rąbie drewno. Kozak. Lecimy dalej. O, coś jest jakaś misyjka poboczna. Nieszczęsny Howie. Popatrz, w jakim stanie jest mój wóz. Dzikie ostępy Eternum nigdy nie były bezpieczne, ale żeby drogi? Pierwszy raz w życiu widziałem coś takiego. Te okrutne dziki zjawiły się znikąd i zeżarły wszystkie moje trufle.
Dlaczego to zrobiły?
Nie mam pojęcia. Co ja jestem, jakiś zaklinacz dzików? Uprzedzając pytanie, nie jestem. Jestem zwykłym, obwoźnym zielarzem. Te bestie załatwiły mnie na cacy. Nie mam czym handlować.
Mogę jakoś pomóc?
Czekaj. Naprawdę chcesz pomóc staremu, nieszczęsnemu Howe'owi? Ależ owszem, ależ masz serducho. Weź mu sierp, znajdź trochę trufli i przynieś je do osady. Przy okazji nazbieraj ziół i jagód. W faktorii dostaniesz za nie parę monet.
Nie ma sprawy, Howie. Tak zrobimy. A co to jest? Czy to są trufle? No oczywiście. O kurczę, tego ja się nie spodziewałem. No dawaj, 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 dawaj. Płoń, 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 dziku. No i git. Trzeba popracować nad naszą niszczycielską mocą. Jesteśmy w mieście. Jak widzieliście, całkiem mocno mnie zaczęło lagować, jak wszedłem do tego miasta. I to mi się w ogóle nie podoba. Czy ja mogę zmienić sobie grafikę? Nie wiem, co ja mam teraz? Nie dźwięk, grafika. B, średnie. No nie mówcie, że ja muszę mieć niskie. A tak mi się podobała ta gra. No to było po prostu cudowne. To może chociaż jakąś tekstur dajmy sobie na średni. Przepraszam bardzo. Czy to jest jakość niska? Czy to naprawdę tak wygląda? <laughs> Jakby ktoś był ciekawy, jakość obiektów na średnia sprawia, że <laughs> to są jakiekolwiek obiekty. <laughs> Dobre, dobre, dobre. Nieszczęsny Howie. Czemu on nie rozmawia?
Oto jesteś. Przynosisz tyle trufli, ile straciłem, a nawet więcej. Mam nadzieję, że obyło się bez większych problemów. Zatrzymaj ten sierp. Jeśli wykształcisz w sobie nawyk zbierania ziół i tym podobnych, nasze drogi na pewno znów się przetną.
Super, kończymy zadanie. Urwiska monarchy. No to co, otwieramy mapę. Czy mamy urwiska monarchy? Druga rzecz. Podatek handlowy, magazyn. Magazyn? Opłata za stanowisko. Zmniejsza opłatę za wytwarzanie. Zmniejsza stawkę pobytu handlowego, podatku handlowego. Większa maza. Ja chyba wolę ten podatek handlowy jednak. Tak coś czuję, że to będzie bardzo przydatne. I co my tu mamy? Tutaj są ludzie, ale po co oni tu są? Estebanita Gomez.
W kuźniach urwisk monarchy wykuwa się najlepszą broń i najświetniejsze pancerze na całym Eternum. Rzecz jasna dlatego, że ja tym wszystkim zawiaduję.
Okej. Mamy kuźnię. I możemy tworzyć rzeczy. Tam jest kuźnia. A co on tu robi? Składzik! Tu jest składzik. Legenda broń. Jakaś legenda. Będziemy mogli znaleźć więcej rzeczy. No. Piec hutniczy. Dobra, ja te rzeczy poogarniam. Kobieto, nic ci nie jest? Ja te rzeczy... Tak! Tak! Będziemy mogli robić tu drzewo? Robię... Stolarstwo! Urosło! Urosło stolarstwo. Gdzie jest stolarstwo? Tutaj! To nie jest meblarstwo. No, dobra. To. Następnym... Poziom czwarty. Okej. A tu co się robi? Samo. Jakaś opłata? Podatek. O. A gdzie ja mam hajs w ogóle? Ile mam hajsu? Tutaj. Limit monet. Miałem 250 tysięcy, 250 prawie. Dobra. Te rzeczy ja sobie poogarniam między odcinkami, żeby was nie zanurzać bieganiem i zachwycaniem się wszystkim. Ale idziemy teraz oddać misję. Musimy porozmawiać z Louis Saville. Czy jak to tam mówią. Trzeba wbiec na górę po tych schodach. O, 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 o. Kurczę, ty. Nie podoba mi się to. A, coś, jakaś znajdźka. Nie podoba mi się to, że... Oj. Chowaj, chowaj, chowaj. Nie to. Ty wstań. Że będąc tu, to mi ścina. Naprawdę mi się to nie podoba. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Na wprost. Dzień dobry.
Za każdym razem, gdy widzę nową osobę, zastanawiam się, czy wkrótce jej oczy zapłoną czerwienią. Najpierw sztorm, a potem wybuch strzaskanej góry. Sądzę, że nadeszła chwila, której się obawialiśmy.
Mam tu raport od strażniczki Douglas.
Pozwól, że zerknę. Tak. Charity pisze, że skażenie niemal przejęło plażę. To ty? Tak? To o tobie wspomina. Witaj w urwiskach monarchy.
Dzień dobry, proszę pani.
Ironia losu polega na tym, że przed skażeniem wiele lat temu ostrzegał nas pewien stuknięty staruszek. Okazało się, że miał rację.
No cóż, żeby było lepiej, najpierw musi być gorzej. O ile w ogóle będzie lepiej.
I co się stało z tym szaleńcem?
Odszedł stąd sfrustrowany i zawiedziony. Zakładam, że niedługo potem zamienił się w zagubionego. Doszły mnie słuchy o dziwacznym starcu łowiącym ryby w rzece na zachodzie. Być może to właśnie on. Kto go tam wie?
Myślisz, że skażenie tu dotrze?
Prawdopodobnie tak. Nadszedł czas, by się zabarykadować i czekać na najgorsze. Zanieś raport Charity sędziemu Bixfordowi. Braliśmy pod uwagę taki przebieg wydarzeń. Wie, co trzeba zrobić.
Okej. Misja przyjęta. Idziemy do sędziego. To myślę, że pójdziemy do sędziego. I to chyba będzie albo koniec na teraz, albo koniec tej części, a resztę to ja po prostu nagram kiedy indziej. Czytaj jutro. Ej, nie mogę wejść do fontanny. Deweloperzy, jeżeli mnie Nieważne.
Niech zgadnę. Przynosisz mi raport strażniczki, prawda? Domyśliłem się tego w chwili, gdy cię zobaczyłem.
Tak, przynoszę raport.
Nie muszę go czytać. Sztorm, erupcja strzaskanej góry. No, wcale mnie to nie dziwi, ale ciebie się nie spodziewałem. Przybywasz na Eternum w trudnym momencie.
Okej.
Twoje wyczucie czasu jest albo doskonałe, albo niefortunne. Zdaje się, że urwiska monarchy przyciągają ludzi o dziwnym przeznaczeniu.
Nie taki był plan.
Oczywiście, że nie. Ja zaś nie mogę zapominać, że częścią moich obowiązków jest witanie gości. Zamelduj się w gospodzie i rozgość w naszej osadzie. Wróć później, to porozmawiamy.
Tak jest, proszę pana burmistrza. Czy my coś dostaliśmy ciekawego do ekwipunku? Dostaliśmy czapkę. Kapelusz Pojedynkowicza. 13, 3, 13, a to ile ma? 9, to niebo a ziemia. Musimy znaleźć jakiegoś handlarza. Dzień dobry.
Witaj w karierze regenta. Gwarantujemy szlachetny sen i królewskie poranki. <laughs> Chcesz się zameldować? A proszę cię bardzo.
Witaj w gospodzie, urwiska monarchy. Czy chcesz się zameldować? To pozwoli ci powracać do tej osady i się w niej odradzać z dowolnego punktu na mapie. Tak.
No to twój nowy punkt powrotu. Urwiska monarchy. Idziemy w tą stronę. A, to już mogę z nim porozmawiać. Dobra, ja myślę.
Co podać? Coś, co przegoni smutki? A może coś do uczczenia daru życia? Zawsze znajdzie się powód, żeby wychylić kilka głębszych.
Kurczę, już myślałem. A już myślałem, że znalazłem sklep, gdzie mogę sprzedać jakieś syfy tutaj. No ale niestety nie. Dobra, w takim razie kończymy na dzisiaj. Ja zobaczę, co się dzieje w tej wiosce. Sprawdzimy. O, ale zajebiście wyglądam. O ja pieprzę. Zobaczymy, co się dzieje w tej wiosce. Ja się nauczę, jak sprzedawać rzeczy, jak robić inne rzeczy i widzimy się w następnym. Cześć!